Skąd pomysł na tą dosyć oryginalną prezentację drużyny?
Ja myślę, że powtarzanie w kółko tych samych scenariuszy jest monotonne, jest mało atrakcyjne. Poza tym byliśmy przekonani, że ten pomysł ze statkiem, który już miał być zrealizowany przed poprzednim sezonem, będzie takim trochę bardziej również integracyjnym spotkaniem w drugiej części przynajmniej tej nieoficjalnej, swobodnej atmosferze. Stąd taki pomysł, żeby coś inaczej zrobić.
Drużyna uległa bardzo dużej przebudowie. Co można powiedzieć o tym składzie? Jaki cel przyświecał wam, budując drużynę właśnie w taki sposób?
Po tych przykrych doświadczeniach tamtego sezonu, po przemyśleniach doszliśmy do wniosku, że trzeba zbudować drużynę, w której przede wszystkim będzie dużo większa wymienność funkcji, że nie będziemy sięgać po te najbardziej topowe zawodniczki, które zawsze ze sobą niosą pełen bagaż problemów, kłopotów, często konfliktów. No więc dobieraliśmy zawodniczki pod kątem dużej rotacji na różnych pozycjach. Tutaj przykładem jest decyzja o zakontraktowaniu po raz kolejny zresztą Erin Phillips, którą i na jedynce, i dwójce możemy wymiennie wykorzystywać z Christiną i z Pauliną, prawda? Quigley jest zawodniczką, która znakomicie gra na trójce, w ostateczności może zagrać na dwójce. Na Lavender z kolei jest zawodniczką taką czwórko, piątką, więc i na czwórce, i na piątce może zagrać, co przy zakontraktowaniu takiego klasycznego i topowego jak na europejskie warunki centra, jakim jest Zaneta Mane, stwarza nam właśnie duży komfort, jeżeli chodzi o wymienność, jeżeli chodzi o możliwość zastępowania zawodniczek w wypadku kontuzji, słabszej dyspozycji.
Trzy zawodniczki grały lub grają w WNBA. Kiedy one dołączą do zespołu?
No, na dzisiaj dwie zawodniczki już zakończyły swoje występy w WNBA. Niespodziewanie Los Angeles Sparks odpadły w pierwszej rundzie playoffów. Tym samym Jantel Lavender zakończyła amerykańskie występy. No również też trochę niespodziewanie powiem, Chicago przegrało rywalizację z Indianą. No i w ten sposób Quigley również jest zawodniczką niezwiązaną już w tej chwili kontraktem z zawodową ligą amerykańską. No i te dwie zawodniczki to są zawodniczki, które w pierwszej kolejności pojawią się w Krakowie. Myślę, że najwcześniej Quigley, w drugiej kolejności Lavender. No co do przylotu Phillips w tej chwili trudno prorokować. Zobaczymy, jak daleko Indiana Fever zajdzie w tych rozgrywkach playoffowych WNBA.
Zmienił się też oczywiście trener drużyny. Jak przyjmujecie jego pracę tutaj w tej chwili? Czym jego praca różniła się od tego, co robił z drużyną przez kilka lat Jose Hernandez?
No jest to inna szkoła trenerska, jest to również zupełnie inna osobowość. No i to, co decydowało, no to fakt, że w poprzednich sezonach mieliśmy wielokrotnie styczność ze Stefanem jako trenerem Good Angels Koszyce. Mieliśmy znakomite opinie na temat jego pracy, jego warsztatu trenerskiego. No i po przyjeździe te wszystkie rzeczy się znakomicie potwierdziły. Jest to trener z jednej strony bardzo, bardzo przyjacielski, bardzo otwarty, jeżeli chodzi o relacje z zawodniczkami, ale bezwzględny w egzekwowaniu tych wszystkich założeń i na treningach, i założeń taktycznych. I ta idea basketu jest inna. To jest trochę inny basket niż ten, który graliśmy za czasów Hernandeza. Gramy dużo wyższym, dużo bardziej agresywnym pressingiem, ogromną wagę, zresztą podobnie jak Hernandez przywiązuje Stefan do gry defensywnej, no i do dużej wymienności funkcji. Na dzisiaj myślę, że i my, jak i wiem z rozmów z zawodniczkami, wszyscy jesteśmy pod dużym wrażeniem Stefana, jego zalet i jego pracy.
Cele przed ekipą, rozumiem, pozostają niezmienione.
No, w Wiśle Can-Pack cele zawsze są te same. Najważniejszym celem na pewno jest odzyskanie Mistrzostwa Polski. Jeżeli chodzi o Euroligę, no chcemy jednak za wszelką cenę awansować do Final Eight rozgrywanego w roku przyszłym w Stambule. Zresztą po raz ostatni w formule właśnie Final Eight od kolejnych sezonów mamy powrót do formuły Final Four. Także to są te dwa najważniejsze cele, no i cudownie byłoby oczywiście również zdobyć Puchar Polski.
Zmienił się podmiot zarządzający ligą, zmienił się trochę system rozgrywek. Jakie tutaj pan widzi perspektywy przed tym nowym sezonem?
To jest coś nowego, na pewno w jakimś stopniu będzie to, w pewnym stopniu poligon doświadczalny. Zobaczymy, jak przede wszystkim ten nowy system się sprawdzi, po raz pierwszy zastosowany w lidze żeńskiej, a więc ten podział ligi na górną część i dolną po dwóch rundach zasadniczych. Ja myślę, że on uatrakcyjni, szczególnie te mecze w drugim etapie rozgrywek. No i również same półfinały czy finały będą bez wątpienia o dużo wyższym ładunku emocjonalnym i o dużo większej odpowiedzialności w każdym meczu, jako że te wszystkie mecze i półfinały, finału będą się przecież toczyć do trzech zwycięstw. Stąd też przywilej własnego parkietu będzie miał jeszcze większe znaczenie niż poprzednio.
Najbliższy mecz już w sobotę, nie pozostaje nic innego jak zaprosić kibiców.
Najbliższy mecz z Widzewem. Myślę, że jest dobrą rzeczą, że inaugurujemy sezon na własnym parkiecie. Dobrze, że nie grając niepełnym składem gramy z Widzewem, który z pewnością nie jest drużyną mocarstwową na miarę naszej ligi. Cóż, trzeba wygrać ten mecz i myślami już cały czas jesteśmy przy drugim meczu, przy drugiej kolejce, przy meczu, który odbędzie się w kolejną sobotę w Gorzowie Wielkopolskim.
Beat the bass on the party, let's go. Beat the bass on the party, let's go.